W dzisiejszym odcinku Instagram, czyli wy decydujecie o mojej randce. Z piękną Mają. Proszę bardzo.
Widzowie, dzisiaj ja i Michu jesteśmy impostorami tej gry. I właśnie zaraz dowiemy się, gdzie jedziemy na kolejną aktywność. Uwaga, uwaga.
Więc zdecydujcie, kochani, na naszym Instagramie, wpadajcie tutaj na nasze Instagramie na Dom Fazy. Czy Maja i Kuba mają iść do klimatycznej kawiarni?
Kawiarni na śniadanko, czy może do fast food?
Jedyne co oglądałam to przed jakby tymi randkami wszystkimi, to randki Zbycha i Malwiny.
No.
Więc tak myślę, Matka Boska tatuażu nie zrobię. Przecież <laughs> mnie matka zabije.
Dzisiaj będzie elegancko, dzisiaj jesteś ze mną.
Mhm.
E, ja zadbam o to, żeby ci się nic nie stało.
Dobrze, kochani, minęło tak z pięć minutek i zdecydowaliście, że y, wolicie klimatyczną kawiarnię.
Jest! Jest, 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 jest.
Malwinka jest mega zadowolona, bo bardzo chciała tam pojechać, a jedziemy, kochani, do króliczej kawiarni. Yes.
Też się stresuję. To jak puścić swoje dziecko do przedszkola.
<laughs> Co ty gadasz, Malwinka? Dobrze, kochani, jesteśmy właśnie w króliczej kawiarni. Teraz jakby dajemy wam pytanie.
To jest pytanie, czy chcecie, żeby zapłacił za śniadanko?
<laughs> Czy Maja...
Czy Maja?
W ogóle, Malwinka, to było twoje ulubione miejsce tutaj, byś bardzo chciałaś tu przyjechać, tak?
Ja y, tak, widzowie, ja bardzo chciałam tutaj przyjść, tylko nie miałam czasu nigdy. Cieszę się, że tutaj jesteśmy. Ja sobie wybrałam taką klimatyczną kawiarenkę, a co? Króliczki będą, ja też skorzystam. Michałek też.
Też, e, to jakby można powiedzieć trochę, że jesteśmy jakby, wiesz, na... Na randce też.
Co to oni nam przygotowali, mi powiedz?
Proszę.
Królicza kawiarnia.
Ej, witaj trochę po Kubie, że się stresuje.
Ja myślę, że to jest taka nazwa, że się je króliki.
Chcę bardzo dobrze wypaść, więc jak zaraz się dowie.
Nie, widzowie. A wiesz, że tutaj jest, kochany, samoobsługa, a nie, że ty sobie kelner będziesz robił?
Tak.
Zaraz, inaczej. Niech widzowie zdecydują, czy mają nas obsłużyć, czy nie. To wy decydujecie dzisiaj o naszej całej randce, więc nie, niech też decydują o tym.
Czy mamy być tutaj kelnerami dla Kubusia i Mai? Widzisz, jaki, jacy jakby on złośliwy do nas jest? My po prostu, wiesz, my po prostu myślimy, że był dobry odcinek, a on jest złośliwy dla nas.
No on jest chytry jak lis.
Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Jakby widzowie zdecydowali, że mamy was obsłużyć, ale to tak wygląda tutaj w tej kawiarni, że na początku musicie sobie kupić i my po prostu wam przyniesiemy to.
Mhm. O.
E, ale też chcielibyśmy wam powiedzieć jedną małą rzecz, że widzowie przed chwilą zdecydowali, tak, właśnie nasi widzowie zdecydowali na ankiecie, kto płaci za tą cudowną randkę.
Nasi, nasi kochani widzowie, tak?
Czy
Powiem tak, nie wiem jaka jest opcja, ale jeżeli jest inna opcja niż ja, to będę mocno wściekły.
Cały czas jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, więc kochani, zdecydowaliśmy, że jakby normalna randka, każdy płaci za siebie.
Split the bill.
Split the bill, yeah, moja ulubiona jakby opcja.
Ale tak nie będzie, ponieważ ja dzisiaj za wszystko zapłacę.
Zapłać za Maję, walcz. Zapłać proszę za mnie.
Maja. Co? Nie, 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 za ciebie zapłaci Michałek.
A tu jakby my też na randce jesteśmy?
No tak.
Proszę bardzo. Życzę smacznego.
O, dziękuję najmocniej. Przepraszam, czy operator chce może dziabnąć troszeczkę?
No, mogę spróbować.
No to potem. Masz. Proszę. Ale dla widza, k***a, daj, nie dla ciebie. Widzowi daję. Nie tobie. Chcę tego. Proszę, widzu. Om. I teraz... I, jeszcze raz, no. Daj tu. I tak. Om. Teraz poproszę montażystę, żeby się dali taki wybuch. Tak. Om. Boże, ale to szybko zjadłeś. Nie dawaj mu lepiej.
Cześć książę.
Hej, zapłaciłem. Tatuś zapłacił.
Ojej, ale...
Nie.
Ale romantycznie.
Faktycznie.
A ja bym powiedziała tak. Stąd. A ja bym powiedziała tak. Ta Maja, albo ją udusiła. Chcia, chciałabym być na jej miejscu. Naprawdę tak mówiła. Jesteś moją randką? Patrz teraz, patrz. Teraz możesz czuć się bezpiecznie.
Kochani, teraz wchodzimy do e, naszych króliczków, bo jest to króliczka kawiarnia, więc musimy założyć ochroniarz na buty.
Pomogę.
Gentleman. Kopciuszku.
Pierwsza randka, on też już na kolanie. Słuchajcie, my wchodzimy do zagrody, pani już nam dała drinki. Mm. Stefan, kur... się upasło. <laughs> Jak leży. Jak łania taka typowa. Stefan. Ale on jest przyjemny. Ale on jest puchaty. O kurde, rudy. Ej, ich tu jest trójka?
Czwórka. Jeszcze za tobą jest.
Czwórka. Co, mizia cię tak językiem?
Ziemię.
Ej, kurde.
Ojej. Chcecie troszeczkę jedzonka? Ojej.
Ej, ale w ogóle to jest super miejsce na pierwszą randkę, totalnie. No to ja bym się zapytał na przykład widzów, czy Kuba ma na przykład przez minutę udawać królika też, czy nie?
Michał, co ty robisz?
Ja mam swoją randkę.
Ja cię ogółem...
Wydaje mi się, że ja na razie się lepiej bawię niż Kuba i Maja.
Ja też się lepiej bawię niż Kuba i Maja.
Spotkaj mi się.
Ja mam taką ciekawą historię z kupami. Wiesz, że kiedyś miałam, jak miałam królika, to mojej siostrze zbierałam kupy tych królików i dałam jej w opakowaniu od biżuterii całe pudełko <laughs> kup królika.
Serio?
No.
Weźmy jakieś pudełko, zbierzmy tam kupy i powiedzmy, czy ma dać przez niespodziankę Kuba Mai, czy nie. Proszę, proszę. Kuba, pewnie się zastanawiasz, dlaczego yy, powiedziałem, żeby Malwinka wzięła Maję. Otóż dałem wybór kochanym widzom, czy masz udawać królika przez minutę, czy nie. Zobaczmy, co widzowie zdecydowali. A nie wrzuciło się. Dobra, załóżmy, że tak.
Dobra, załóżmy, że tak. Pewnie dali tak.
Dobra. I słuchaj, widzowie zdecydowali, że no musisz dawać yy, przez minutę tego, tego królika. Więc jak wrócisz do Mai, to jakby nic jej nie mów, tylko po prostu wiesz, udajesz królika.
Włącz timer.
Mam nadzieję, że się dobrze czują, no i takim jedynym O nie.
Tak, oni są zestresowani, a teraz co? Jeszcze Maja powinna udawać królika, ale może też jej oszczędźmy.
Tak jej oszczędźmy.
Ja wezmę ci bez tej...
Nie.
Dobra, koniec.
Załóżmy, że to, co było przed chwilą, się nigdy nie wydarzyło. Jesteście okropni.
Teraz, kochani, wy zdecydujecie, czy zabieramy ich na wrotki.
Trzy ściankę wspinaczkową. Let's see. Wyszliśmy z króliczej kawiarni i widzowie już zdecydowali, gdzie jedziecie za momencik.
Serio?
Naprawdę?
Kolejni widzowie mieli zdecydować, czy idziecie na ściankę wspinaczkową,
Uuu.
czy na wrotki.
O. Proszę powiedz, że wybrali to, o czym myślę.
Mam tak y, silne ręce, że nie wiem, czy, czy ty byś nade mną nadążał na wspinaczce.
Uuuu, no to niestety w tym odcinku Kuby Jurka jakby nie ośmieszysz, bo leci się na wrotki.
Jest!
O kurde.
piętnaście koła lajków i robimy, że to wy decydujecie o randce Michała i Malwiny.
Nie, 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 nie.
Tak, tak, już jest powiedziane, jak bijecie, to się wydarza.
Chciałem powiedzieć, że kochani, macie te wrotki całkowicie dla siebie, żeby było bardziej romantycznie.
No i dla nas też.
Naprawdę? Ja myślałem, że my przyjdziemy i tutaj będą ludzie normalnie jeździli.
Nie.
Ej, dobra, no to teraz powiem ci tak, ja jestem osobiście w szoku, bo ja wiedziałem, że... W sensie wiedzieliśmy, że jedziemy na wrotkę, ale myślałem, że wiesz...
Ja się teraz mniej stresuję.
Ja się właśnie bardziej stresuję.
Jak dobrze wiesz, jakby bardzo wam się podobała ta królicza kawiarnia.
Bardzo.
I, i widzowie zdecydowali, że jakby chcą, żebyś ty dał Mai prezent z tamtej yy, kawiarni.
Była super, tak, to prawda. Jaki?
No, ogólnie jest on ciekawy. Trochę może dla niektórych może być gówniany, ale wydaje mi się, że to będzie coś takiego, co do końca życia zapamięta i Maja, i ty, i wszyscy widzowie.
Kupę.
No wiem, kur... <laughs> No, zauważyłem! Mam dla ciebie prezent, który przygotował specjalnie dla ciebie e, nasz kochany, nasi kochani widzowie z Instagrama, Michał i Malwina.
Okej.
I można powiedzieć, że ktoś inny też to przygotował.
Jest to coś, co zmieni twoje oczekiwania w stosunku do mnie. Nie wiem, czy na gorsze, nie wiem, czy na lepsze.
Okej.
E, otóż jest to, słuchaj, e, nasiona takiej legendarnej kawy, która jest specjalnie robiona z gówna królików. Jak ci się podoba prezent?
Jest zapierający dech w piersiach po prostu. Jestem w szoku.
Ale my, ale my umiemy w te prezenty.
Ej, tak szczerze, wydaje mi się, że ty byś była mega zadowolona z tego prezentu.
Nie.
Ja też jestem w szoku.
Bardzo, bardzo mi się podoba.
Naprawdę?
Nie.
Dobra, słuchajcie, nie ma co. E, lecimy teraz na wrotki, ja ten prezent schowam i spędzimy sobie miło, e, spędzimy sobie miło czas. Tak. Skręcamy, skręcamy. Dobra, dawaj.
Malwina, ty to sobie lepiej Michałka swojego weź. To są słonie w składzie porcelany normalnie. Mówię oczywiście o sobie, bo to jest e... słonina. Dobra, zapraszam, patrzcie. O, właśnie tak wyglądają zakochane pary. Że po dzisiaj będę w stanie się jakoś odpłacić Michałowi i Malwince, bo naprawdę to, co dzisiaj robią i to, co wy robicie, jest po prostu ludzie... Proszę was, proszę was, nie zawiedźcie mnie dzisiaj. Dzisiaj chcę spędzić bardzo miły czas z Mają.
Widzowie, nasze ptaszki sobie tam latają. A my mamy kolejny wybór dla was. Czy, czy kojarzycie taką scenę z Dirty Dancing? No to co? Kuba podnosi Maję, czy Maja podnosi Kubę?
Jest.
Decydujcie.
Dawaj. No, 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 no.
Ała.
Nic nie jest?
Nie, chyba jest okej.
Nie chcesz jakiegoś, nie wiem, lodu czy coś się dać pana?
Czekaj, odpo odpocznij sobie chwilę, bo to było takie, takie, że ten...
Tak. Nie, jest okej, tylko po prostu to było niespodziewane. Dupa mnie boli.
Jak boli, to rośnie.
Na koniec odcinka wejdzie Kim Kardashian.
O.
I robimy zaraz wyścigi.
Ty z Michałem versus ja i Zuzia.
Maja.
Przepraszam.
<laughs> Jak, który raz? Który raz?
Przepraszam!
Nie, teraz naprawdę.
Normalnie mówiłem do niej cały dzień Maja, a teraz nie wiem czemu, ale tak, wcześniej powiedziałem przypadkowo Zuzia i teraz Zuzia, nie wiem czemu.
Ja też tak mam czasem.
Ale...
Ktoś wywołuje u siebie takie głębokie emocje, to czasem jakby w ciągu dnia... <laughs>
A to dlatego tak często Natalkę Sokącką mówisz Zuzia.
Nie, <laughs> nigdy tego rzeczy nie powiedziałem.
Tak, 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 tak.
<laughs> Ale mnie teraz chcą rzucić w gnój, a jego sytuacja się nagrała, a moja nie.
Więc tak, robimy wyścig sztafetowy. Pierwsza drużyna, tam jest druga drużyna. Lecimy do przodu, potem wracamy tam i która druga osoba szybciej dotknie tej ściany, wygrywa. Proste, jak ma.
Jesteście gotowe? No. Trzy, cztery.
Cztery.
Dawaj, Malwina!
Maja.
Malwina! Gramy o stówkę w ogóle. Go, Malwinka!
Maja, Maja, dawaj!
Dawaj, cofaj się, cofaj się szybciej! sto złotych! Zwróci nam się śniadanie! Dawaj, Malwina!
Szybko, żeby teraz Kuba cię nie wyprzedził. Wygrywamy! A, szybko, szybko, bo on zapieprza strasznie, szybko, szybko! Szybko, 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 szybko! Jest!
Yeah! sto polskich!
Złoty jest nasze!
Ale my wygraliśmy, bo my mieliśmy siłę przyjaźni.
Tak, a my co?
A wy miłości.
Wow.
Nie, to chyba na odwrót.
Sorry, sorry, bo mi się niedobrze robi, jak słyszę miłość.
Przypominam, piętnaście koła lajków i organizujemy, że to wy decydujecie o randce tej dwójki.
Nie, nie.
Nasi kochani widzowie nie próżnowali w tym czasie. I chyba kojarzycie tą słynną pozycję z Dirty Dancing.
I zapytaliśmy się widzów, kto ma kogo łapać. Kurde, jakby nie wiem, jak to zrobimy. Będziemy się jakoś pokminić. No ale to Kuba łapie Maję. Yes! Ale realnie uważasz Kubę za atrakcyjnego faceta?
Nie potrafię tak na niego spojrzeć.
Jeszcze szybciej.
Dobra, a wybierz na przykład jednego chłopaka z fazy, z którym byś najprędzej byłabyś w związku.
O matko.
Czemu dotykasz mnie za rękę?
Jak już najprędzej to chyba Kuba, ale chyba z żadnym was nie potrafiłabym mieć związku.
Może tutaj, ja, wiesz co, ja coś tego nie czuję.
Wiesz co? Ja zdejmę
Zdejmiesz swoje sofiksy?
moje szusy. Trzymam.
<laughs> Jest.
Zaliczamy?
Zaliczamy. Brawo, udało im się. A teraz czas na wiśnia rolki.
Bardzo szybkie to jest, nie? Ciężko jest się tutaj też ym, skupić na czymś, jak mam się czego przyczepić.
Ona jest wiśnia wrotki.
Bardzo dynamiczne jest na pewno, to, to trzeba przyznać. Fajnie, taki pokazuje taki vibik, nie?
A mogę rzucać? Ej, to będzie dron wtedy.
Hej, dobra, więc takim pięknym przejściem lecimy dalej i pozdrawiam was gorąco.
Pozdrawiamy!
Go next!
Kochani, jedziemy aktualnie na ostatnią aktywność w tym odcinku, na Diabelski Młyn. I teraz musimy się was zapytać, czy Kuba ma tam spróbować pocałować Maję? Trzy.
Czy może po prostu trzymać ją za rękę?
Jest, zobaczymy, wy zdecydujecie i zobaczymy, co wyjdzie. Żeby randka wasza była też bardzo romantyczna, to wydaje nam się, że bardzo romantyczne jest to, że pójdziecie na bardzo duże koło, na Kraków Eye.
Tak jest.
Czy bardzo się cieszycie?
Bardzo!
No tak! Tu jest kałuża. Muszę ci pomóc przez nią przejść.
Uuuu, gentleman! Man, man.
Dziękuję.
Szkoda, że dla nas nie jest takim dżentelmenem.
Słuchajcie, macie tutaj e, wasze bilety, proszę bardzo.
Na Kraków Eye, który jest najlepszym diabelskim kołem w całym Krakowie.
Krakowie. Wiadomo, na randkach czasem się chodzi za rękę, albo czasem próbuje się pocałować na pierwszej randce drugą osobę, wiesz, o co chodzi? I na przykład widzowie muszą, musieli wybrać, co ty musisz teraz zrobić.
Słuchajcie, nie przesadzajcie dzisiaj.
Widzowie zdecydowali tak, że musisz spróbować pocałować Maję.
Powodzenia.
Dobrze. E, na szczęście nie jest powiedziane, gdzie ma być ten pocałunek.
E, chodzi o usta.
Nie.
Tak, chodzi, chodzi o usta, chodzi o usta, chodzi o usta.
Nie. Nie. U, bo tak wietrznie tu będzie. Aha, dobra.
Nie, to się zamyka.
Bo to zamykane. To się czuję jak człowieku to. Na jakimś e, kole diabelskim. <laughs> Kraków Eye.
Kraków Eye.
Ogólnie moim najbardziej ulubionym y, uczuciem w życiu jest uczuciem przed pierwszym pocałunkiem. Uwielbiam, to jest niesamowity stresik.
No, to jest fajne uczucie.
I to jest takie, że on teraz ma ten stresik.
Czy my jesteśmy w Londynie?
Eee, wiesz co? Nie jesteśmy w Londynie, ale możemy być we Francji. Dobre, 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 dobre. Czy ty w ogóle enjoyowałeś dzisiaj?
Bardzo, bardzo.
Mam nadzieję. A dupa boli?
Dupa boli.
E, nie wiem dlaczego, skąd możecie boleć ten tyłek.
Też nie mam pojęcia.
Ale kurczę, ja powiem ci tak, na pewno bardzo ci dziękuję, że dzisiaj chciałeś ze mną spędzić ten dzień. Za to ci jestem bardzo wdzięczny. Eee, czekałem, czekałem na ten odcinek długo i na, i ee, ja się krępuję jeszcze trochę. Wiesz, wiesz, gdzie pirat trzyma papugę? Ja na przykład jakbym był piratem, to bym trzymał albo na lewym ramieniu, albo na prawym ramieniu, a ty jakbyś była piratem, to byś trzymał albo na lewym ramieniu, albo na prawym ramieniu.
Okej, dobra.
W międzyczasie ja sobie zagram na Malwinkę, spróbuję wygrać maskotkę.
Maskotka dla Malwinki, bo to nasza randka przecież.
Pokaż, jak jest tam na dole.
O! Uuuu!
Nie wiem, czy to wyszło tak, jak miało wyjść.
To było dobre.
No to jednak jest dobre. <laughs>
Dziękujemy bardzo.
Wow! <laughs> Fidget spinner, nagroda pocieszenia.
Przecież to jest jak główna nagroda.
Dobre łożyska ma? Uuu, dobre łożyska. <laughs> Chyba dzięki mojemu punktowi.
Jeszcze.
Policzek mam trochę opuchnięty, wiesz? Yeah!
Kuba Jurek. Myślałam, że jesteś na diabelskim młynie. Oszukałeś mnie. Zdrajco.
Bo oni ogółem myślą, że się pocałujemy w usta.
Mhm.
Sprankujmy ich, żeby był francuski pocałunek. I tam wtedy zakończymy odcinek. O, i to będzie właśnie, to właśnie będzie karma dla ciebie, Michał i Malwina. Ich sprankujemy.
Chodźcie, zakończymy razem.
Tak?
Bo grubo, no.
Hej.
Cześć.
Hej.
Co się wydarzyło? Czemu się tak śmiejesz? My wygraliśmy fidget
Bo
Spinera.
spinnera.
Yeah.
Nagroda pocieszenia.
Poprosiłam.
My już jesteśmy wystarczająco pocieszeni.
Czemu?
Moldawii nas podpuści.
Dawid.
Nice. Przenieśliśmy się do Francji na chwilę.
Naprawdę?
<laughs> Ja się już nigdy nie pokażę w Krakowie i w Polsce w ogóle ja wyjeżdżam.
Ale nie rozumiem, co się stało.
Naprawdę? No całowali się.
Cofaliście się?
Ale buziaczek, nie? Ja myślałam, że wydacie sobie buziaczka w kolejce.
Serio? No. Jezu, mój chłopak! A tak naprawdę to był prank. Ej, ja. Jeszcze fidget spinner mi spadł.
I był tylko buziak w policzek.
Ej!
Nie!
Dobry.
A.
Nie.
Ja się nie daję na pierwszej.
Mam to. Wracacie tam i nagrywacie jeszcze raz.
Nie! Nie!
Nie, jest super.
Kończymy oficjalnie odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie, oni zostali sprankowani, należało im się, a to był kanał Faza!